Anko, z tej strony PlMar, dzisiaj ze mną arcio.
A o czym? A, siema.
Shlol. Shlol, żyjesz?
Tak, żyję.
Jeszcze AngryBirds.
Dzień dobry.
No.
Yeah.
I jeszcze taki Wojt, co ma u nas sponsora gildii, za to on się rozłączył od rozmowy.
No właśnie, jeszcze Mati, który jest graczem.
Niestety.
No.
Dobra, idę się tepać.
Jesteśmy we czwórkę.
Idziemy na PvP?
Dobra.
Można iść się poklepać trochę. Ja się tepam do tego gościa, co mówi, że tepać się.
Weź no... O nie, tak. O.
Nie bić mnie!
Pisz tak.
Ej, kto nie jest w gildii?
Tak napisz. Arcio nie jest, ja piszę, aby tak zrobił.
Proszę.
A Zeus się do mnie tepa, na F-home chodźcie, to go pobijemy. He, he, he.
Ja już jestem na spawnie.
Chodźcie na F-home.
F home.
Szybko.
Ja już idę.
No dawaj, dawaj, tepaj go.
Kill aurę włączyć?
<laughs> Jaki?
Ja mam... Ty nie możesz mieć killaury, ja tylko mogę. Moi członkowie gildii.
Jemy! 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 Gdzie on jest? Pocioki! Tu jest!
Gdzie? A.
Tu, biegnie do endu!
Kurde, trzeba zausrać.
Nie, wskoczył do endu za nim! Ała!
Jezu, ile tu ludów wpadło za nim.
Za nim!
Ja tepam się.
No, zginął!
Ja też.
Ha!
Kurde.
Wszyscy powyleciwali! Ja nie mogę, Sparta!
Powiedzieliście?
A mnie ktoś nie chce tepnąć mi w ogóle nie.
Zeus się do mnie tepa! Arcio, uważaj! Zeus się tepa! U kogo to gówno leci?
<laughs>
Spadaj stąd, Zeus! Nie! Spadłem! Lestam się. A byłem w walce, dzięki!
Nagrywacie? Kurde. Co?
Krótkie cięcie. Wracamy po krótkim cięciu. O Jezu, wywaliło mi.
No, witam. Idziemy na klepę, panowie.
No. Nie mam koksów! Wojty, daj koksy, jak nie słyszysz.
No nie, no nie zlogowałem się.
Wojty, daj koksy.
Już mi nie idzie logowanie.
Daj mi koksy. Jej, mam koksy. 9. Dobra, mam fajny łuk. U, mam dwa staki koksów. Dobra, gdzie idziemy na spawna? Zombie się do mnie dobija! Do mojego villagera. Widzę Zeusa. Potki na siłę jeszcze! Fuck, idę na Fychomę.
Slajmy wszędzie są. Oh yeah. Jeszcze <laughs> potki na siłę poproszę.
A ja się idę klepać na innym serwerze.
Pogo. Papa.
Nie wiem, na jakim serwerze. Chodź, chodź tu do mnie, no chodź. Dawaj, klepać się. Roll X wyleciał z tego serwera.
O, potki, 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 potki. Co się stało?
Coś wywaliło.
No.
Nie, nie.
Tego. Eshalola. On opuścił konwersację.
Konwersację.
<laughs> Jezu. Pradawne słowa.
No tutaj latają Drexowi przed linią, a nie wyjdą na PvP. No co za ludzie.
Oh my god. Co się tu stało?
Co tu? Skąd tu tyle wiedźm?
What the fuck?
Co to w ogóle za kupa?
Wytyfy is that?
Kto to zrobił?
Nie wiem.
Ktoś nas troluje.
<laughs> Na odcinku.
To nie na, to jest na odcinku?
Tak.
OMG.
Drewno Herobrine.
Ktoś nas troluje na odcinku.
Wojty.
Drewno Herobrine.
Jakie problemy z Eshalolem. A na początku tylko z nim. Jakie trole, ole, ole, trolelu.
Jezu, nikt się nie chce klepać, ja. To serwer.
What?
Z głowy Steve'a. Unik z Microblowa. Nie ma co robić na razie. Idę do Netheru.
To też.
Eshalol wyleciał ze świata.
What? Co się stało?
Nie wiem.
Ja
Tepa się do mnie Eshalol, tepnę go w lawie.
mam fajnego tego, teksturpaka do bitwy. Fajny mam mieczyk.
Ja też. Gdzie jest lawa? O, tu, to jest forteca.
Fajny.
Jakiego masz teksturpaka?
Ja mam ruski lic, coś tam, pak.
Ja, poczekaj zaraz. Ja mam Zentipak. Zentipak.
A udostępnisz ekran? Żeby pokazać, jak to wygląda.
Co?
Udostępnisz ekran?
Mi? Tobie?
Albo dobra, nie udostępniaj, bo i tak ja nie widzę. Bo mi się coś ściął ekran. Natomiast który mi Skype się ściął. Ale
Tepnąłem go do lawy, ha, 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 chyba.
patrzcie, wbijam na serwa i już idę się klepać z kimś.
Amlaga.
Z wami idę, klepać się z wszystkich.
Nie.
Gdzie jesteś? PlMar, gdzie ty jesteś?
W neterze.
Co?
W neterze.
Dawaj, weź to nagraj, jak się klepiesz ze mną.
A ja tutaj patrzę. Dobra, jadę na spawna. Zeus mnie walnął!
Co cię walnął?
Zeus, jestem w neterze, zjedz koksa, jak się chcesz tepać, dobra?
A gdzie ty jesteś?
Jestem w lawie. I płynę na samo dno.
Dodasz?
Nie.
Ja już lecę tam. Spokojnie. Wszystko pod kontrolą.
No. Fly! Odlatuję stąd. Du, du, du.
Dobra, TP, jaki ty masz nick? Jaki masz nick?
PlMar, uciekam. Jest!
Jaki masz nick?
No taki! On jest tam w lawie na dole. Ła, palę się.
Dawaj.
Obumieram.
Tepnij. I patrz, już lecę z nim. Już, już.
Czekaj, tepaj, Zeus. Poczekaj, bo on wpadł do lawy.
No i dobrze.
Ale on gdzieś tam jest, uciekłem. Nie widziałem go.
Gdzie on jest?
Czekaj, piszę, żeby się tepaj.
A tam.
Widzisz go?
A, to ty jesteś, sorry.
No.
Fle.
Mam konika.
Nie widzę go.
On się tepnął. Piszę, czy klepa.
Klepa na ryjek.
Tu kiedyś był portal.
Dawaj, nagraj, jak się klepie z nim.
Jest tu, jest tu, jest tu!
Gdzie?
Tu! Prawo! Prawo, prawo! Prawo!
Widzę, widzę, widzę.
Prawo!
Już jest po nim, już po nim.
Ja chcę do was wlecieć, to ci pomogę. Ale nie mogę, o.
Już, o, już spadł, spadł z lawy.
Ty spa, chodź! Chodź do niego! Na koksie.
A gdzie wy jesteście tak dokładnie?
Widzisz go? W lawie... O, tu jest! Giń! On się topi w lawie. On jest tam na dole. Widzę go! Zabiłem!
Gdzie wy jesteście?
No w lawie!
No idę tam, ale nie wiem, gdzie mam.
<laughs> Kąpiemy się w pomidorówce.
Pomidorówka. Fly.
Ej, szukam was.
Dobra, idę na spawna.
No.
To ja lagi mam troszkę.
A ja nie.
A ja...
AngryBirds! Stepacebt. O Jezu.
Dzięki!
Box Rock. Jaki nick.
A ty dalej nagrywasz?
Tak, chodź się pożegnamy już.
Mm-mm.
Papa AngryBirds. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Shlol nam zniknął. A Arcio się tam klepie gdzieś na spawnie.
Nie panie.
Papa.